Nie masz co robić? A ja mam, więc nie zawracaj dupy.
Co tu się stało?
A ty co, głupi czy ślepy? Widać przecie.
Widać też, że to Wiedźmin, nie drażnij go, tylko odpowiadaj.
Wiem tyle co i wy, czyli nic. Ale z trupów można czytać jak z księgi. Czarni się z Redańczykami o most ścieli.
My tylko dbamy, żeby nic się nie zmarnowało. Na przykład miecz taki paradny w szuwarach znalazłem. Może chcecie odkupić?
Miecz po trupie. Nie, dzięki.
Po trupie czy nie, co za różnica. Ty nie tak samo. No ale jak nie, to nie.
No co? Czego tu szukasz?